Odpowiednia długość sukienki czy spódnicy jest do kolan lub delikatnie za kolana. Jeżeli nasza bluzka czy sukienka jest na ramiączkach, to załóżmy na nią bolerko. Tematem dzisiejszego felietonu jest klasyczna i elegancka moda damska. Moje znajome i koleżanki zastanawiają się, jak dużo mam ubrań, ile mam szaf, gdzie kupuję garderobę, a nawet czy w szafach składam ubrania kolorami. Muszę też wspomnieć, że uczennicom podoba się biżuteria dopasowana pod kolor. Lubią też eleganckie sukienki. Ubieranie się w sukienki oraz spódnice nadal jest modne. Jest to jednak moda klasyczna. Eleganckie kobiety zawsze będą dobrze i kobieco się czuły w tego typu garderobie. Nie wymaga to więcej czasu, tylko dobrej organizacji pomysłu na siebie. Nie ma też figur nieodpowiednich do sukienek czy spódnic. Nie jest to tylko kwestia dobrania odpowiedniego rozmiaru i fasonu do sylwetki. Warto też wspomnieć, że jeśli mamy sukienkę czarną w czerwone kwiaty, to nasze dodatki powinny być czerwone, na przykład kolczyki, korale czy bransoletki. Jak posiadamy pierścionki z czerwonymi oczkami, to też bardzo dobrze. Jeżeli chcemy być mniej widoczne, to do takiej stylizacji dobieramy czarne szpilki oraz torebkę. Pamiętajmy, że torebka powinna być w kolorze butów. Natomiast jeżeli chcemy, aby nas wszyscy zauważyli, to zakładamy czerwone szpilki. To samo dotyczy odcienia naszej szminki. Wieczorowe kolory są bardziej czerwone. Dobrze jest też dopełnić nasz ubiór czerwonym lakierem do paznokci. Warto również dołączyć do całości rozświetlający makijaż. Zwłaszcza cienie do powiek powinny być rozświetlające. Pamiętajmy, że im ciemniejsze cienie, to tym bardziej dodają nam ostrego wyglądu i lat. Natomiast kiedy włożymy na siebie czarną sukienkę, to dodajmy jej koloru przez dodatki, na przykład niebieskie. Chodzi tu nie tylko o biżuterię, ale i o pasek, torebkę czy buty.
Należy też wiedzieć, że jeżeli mamy koszulę lub bluzkę w kwiaty, to spódnica powinna być bez wzorków. Jeżeli mamy bluzkę na przykład z atłasu, to spódnica niech będzie matowa. Oczywiście powinna być w kolorze bluzki, wtedy to świetnie wygląda. Odpowiednia długość sukienki czy spódnicy jest do kolan lub delikatnie za kolana. Jeżeli nasza bluzka czy sukienka jest na ramiączkach, to załóżmy na nią bolerko. Może być też chusta czy szal. Nie należy do pracy ani do innych instytucji przychodzić z odkrytymi ramionami. Dekolt też nie powinien być zbyt głęboki. Warto też pamiętać o perfumach. Ja lubię te z dodatkiem wanilii, drzewa sandałowego, jaśminu, mandarynki czy pomarańczy. Takie połączenia dają trwały i piękny zapach. Nie bójmy się eksperymentować z modą w eleganckim tonie. Dodajmy naszemu szaremu otoczeniu kolorów. Jeżeli wszystko wokół nas jest monotonne, to chociaż my takie nie bądźmy. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Natalia Żurecka-Gil.